Cześć, witam Was dzisiaj z nadmorskiego słonecznego molo. Witam wszystkich, którzy rozpoczynają swoją działalność biznesową, którzy chcą założyć firmę, ale również witam wszystkich, którzy chcą poszerzać swoją wiedzę merytoryczną i rozumieją to, że wiedza jest tym kluczowym czynnikiem rozwoju, kluczowym czynnikiem każdego przedsiębiorstwa. Dzisiaj chciałbym powiedzieć o analizie SWOT. Analiza SWOT jest bardzo popularną analizą, bardzo popularnym narzędziem, które pomaga z jednej strony na ocenę naszych silnych stron i na skupieniu się na tym, aby tworzyć na ich bazie naszą wartość rynkową, ale również analiza SWOT pomaga na zidentyfikowaniu naszych słabych stron oraz ich wyeliminowaniu. Także zapraszam Was serdecznie, zaczynamy. Nazwa SWOT jest akronimem od angielskich słów Strengths, Weaknesses, Opportunities i Threats i oznacza ni mniej, ni więcej jak mocne strony, słabe strony, szanse i zagrożenia. Mocne strony są to takie cechy naszego biznesu, cechy naszego projektu, naszego przedsięwzięcia, które sprawiają, że ma on wartość dodaną dla klienta, dla odbiorcy. Wypisałem sobie tutaj kilka takich mocnych stron. Oczywiście są to przykłady, które możecie sobie samodzielnie uzupełnić, ale ja chciałem zwrócić przede wszystkim na takie mocne strony jak kompetencje. Kompetencja powstaje wskutek rozwijania, pozyskiwania wiedzy i jest to taki czynnik, który sprawia, że możemy prowadzić nasze procesy biznesowe w sposób efektywny, ponieważ wiemy, z jakimi konsekwencjami będą się one wiązać. Mocną stroną mogą być zasoby finansowe. Oczywiście w tych czasach mamy duże możliwości pozyskiwania zasobów zewnętrznych. Czasami jest to konieczne w ogóle, żeby ruszyć. Natomiast czasami trzeba mieć troszeczkę środków własnych, trochę środków finansowych, aby zrealizować te początkowe fazy naszego biznesu. I jeśli posiadamy owe zasoby finansowe, jest to zdecydowanie nasza mocna strona. Kolejną mocną stroną jest technologia. Technologia w tych czasach jest nieodzownym elementem każdego biznesu, niezależnie od tego, czy to jest sklep spożywczy, czy to jest firma transportowa, już nie mówiąc o branży technologiczno-informatycznej.
I jeśli posiadamy taką technologię, która pozwala nam realizować szybciej procesy biznesowe, jeśli posiadamy technologię, która pomaga nam być może oszczędzić bądź obsłużyć lepiej klienta, jest to zdecydowanie naszą mocną stroną. Oczywiście, jeśli mówię o technologii, mam na myśli również sytuację, kiedy my sami tworzymy technologię. Jeśli tworzymy technologię unikalną na rynku, jeśli tworzymy taką technologię, której jeszcze nie ma, jest to również zdecydowaną naszą mocną stroną. Kolejną mocną stroną mogą być niskie koszty. Niektóre gospodarki się całe wyspecjalizowały w tym, aby ponosić niskie koszty wytwarzania. Jeśli my jako przedsiębiorstwo nauczymy się również produkować, ponosząc niskie koszty, ale nie obniżając jakości naszego produktu, jest to również naszą mocną stroną i możemy się na tym skupić, możemy na tym tworzyć naszą konkurencyjność. Kolejną i ostatnią mocną stroną, jaką ja wymieniłem, jest duża motywacja. Motywacja jest bardzo ważna w sytuacji, kiedy powstaje nowy biznes, oczywiście w sytuacji, kiedy ten biznes już istnieje na rynku, ponieważ każdy napotyka na taki moment, kiedy tak naprawdę nie chce mu się nic, kiedy potrzebuje tego przysłowiowego kopniaka i duża motywacja jest naszą zdecydowaną mocną stroną. Kolejnym elementem analizy SWOT są słabe strony. Słabe strony można oczywiście analogicznie od tych silnych poddać pewnej modyfikacji, czyli brak wiedzy i kompetencji. Brak wiedzy i kompetencji jest naszą zdecydowaną słabą stroną. Oczywiście można nad tym pracować, ponieważ wiedzę trzeba pozyskiwać, wiedzę trzeba rozwijać i wiedzą trzeba się dzielić z naszymi partnerami biznesowymi, z naszymi pracownikami, z naszymi bliskimi, ponieważ wiedza daje nam możliwość podejmowania racjonalnych decyzji w sferze biznesu, no i oczywiście nie tylko. Kolejną słabą stroną może być brak środków finansowych. Tak jak mówiłem wcześniej, w tych czasach istnieją możliwości wszelkiego rodzaju na pozyskiwania środków finansowych z zewnątrz. Jest to kapitał obcy, ale należy pamiętać, że żadnego biznesu nie powinno się budować w sytuacji, kiedy nie mamy żadnych środków własnych. Jest to oczywiście możliwe, ale ja tego nie proponuję, ponieważ w tej pierwszej fazie znacznie będzie nam to utrudniało i znacznie będzie to opóźniało nasze wszelkiego rodzaju działania, ponieważ będziemy uzależnieni od kogoś z zewnątrz.
Kolejnym naszą słabą stroną może być niejasna strategia, czyli to jest taka sytuacja, kiedy tak naprawdę nie wiemy, nie mamy planu działania. Wiemy, jaki cel główny chcemy osiągać, ale nie wiemy, jakie cele cząstkowe musimy zrealizować, aby zrealizować ten cel główny. Dlatego strategia działania, mam nadzieję, że w przyszłym wideo właśnie będę mówił o strategii działania, jest bardzo ważna, aby mieć jasną strategię działania. Jeśli brakuje nam tej strategii, jest to naszą ewidentną słabą stroną. Kolejną słabą stroną mogą być wysokie koszty, analogicznie do sytuacji, kiedy mocną stroną są niskie koszty, słabą stroną są wysokie koszty, czyli produkcja dobra bądź usługi wymaga od nas dużych nakładów. Jest to oczywiście nasza słaba strona, ale pamiętajmy o jednym, że w miarę produkcji, w miarę kolejnych etapów naszej działalności te koszty będą maleć. Jest taka zależność w ekonomii, która mówi, że czym dłużej prowadzimy naszą działalność, czym dłużej produkujemy, tym te koszty spadają, ponieważ działa taki syndrom takiej specjalizacji naszej działalności. Czyli specjalizujemy się w tym, co robimy i jednocześnie obniżamy koszty działalności. Kolejną słabą stroną jest demotywacja. No, demotywacja jest naprawdę dużym problemem dla wielu osób prowadzących biznes i są wszelkiego rodzaju coachowie, są szkolenia coachingowe, są oczywiście także psycholodzy, którzy pomagają nam zrozumieć, dlaczego nie mamy motywacji do działania i co możemy zrobić ku temu, aby tą motywację uzyskać. I to są te dwa elementy, to są wewnętrzne aspekty działalności naszego biznesu, naszego projektu. I to są pozytywne wewnętrzne, czyli mocne strony, i negatywne wewnętrzne, czyli słabe strony. Natomiast teraz chciałbym przejść do tego obszaru zewnętrznego. Zawsze powtarzam, że obszar wewnętrzny jest oczywiście ważny, ponieważ są to wszystkie zasoby, jakimi my dysponujemy. Natomiast obszar zewnętrzny, czyli cała konkurencja, całe otoczenie biznesowe, to jest ten obszar, który jakby reaguje na nasze działania oraz narzuca naszej działalności zupełnie czasami inny rytm i inny wymiar. Dlatego cały czas musimy obserwować otoczenie zewnętrzne i cały czas musimy obserwować naszych konkurentów. I tak właśnie w sferze zewnętrznej opportunities, czyli szanse. Są to aspekty pozytywne zewnętrzne, czyli jakie szanse, jaką mamy szansę na zewnątrz, aby odnieść sukces. I jako pierwszy ja sobie tu napisałem obsługę dodatkowych grup nabywców.
Obsługa dodatkowych grup nabywców jest to nadanie naszemu produktowi bądź realnego innego charakteru, bądź poprzez marketing, czyli poprzez wykreowanie w świadomości nabywców innej cechy naszego produktu, pozyskanie właśnie nowych grup nabywców. Jest to duża szansa dla każdego przedsiębiorstwa, ale tak jak powiedziałem, wiąże się z pewnego rodzaju zmianami produktu bądź z wdrożeniem odpowiednich działań marketingowych celem właśnie uzyskania tej szansy. Kolejną szansą zewnętrzną jest wejście na atrakcyjny rynek. Co to jest tak naprawdę atrakcyjny rynek? Atrakcyjny rynek jest to przede wszystkim rynek, który my znamy, posiadamy informacje na temat tego rynku i potrafimy się na tym rynku odnaleźć. Nisza rynkowa, czyli atrakcyjność rynku polegająca na tym, że występuje duży popyt, ale występuje mała podaż, to jest jedna sprawa. To są tak zwane nisze, które są oczywiście bardzo atrakcyjne, z tego względu, że konsument czeka na pewnego rodzaju produkt, ponieważ nie jest w stanie zaspokoić swojej potrzeby na podstawie tej podaży, która istnieje na rynku. Natomiast nasza wiedza, nasze informacje, nasze kompetencje, czyli znajomość tego nowego rynku, to jest druga sprawa i trzeba bardzo zwrócić na to uwagę. Jeśli istnieje taka szansa polegająca na wejściu na atrakcyjny rynek, należy z tego skorzystać, ale należy pamiętać o tym, że należy poznać ten rynek, należy pozyskać informacje na temat tego rynku, aby się na nim odnaleźć, aby skutecznie zaspokajać potrzeby klientów na tym rynku. Kolejną szansą jest zdobycie kontaktów handlowych. Zdobycie kontaktów handlowych, czyli szukanie właśnie tego popytu, szukanie nabywców dla spełnienia, dla sprzedania naszych produktów, jednym słowem. I bardzo jest znana taka sytuacja, kiedy osoby, które odchodzą z przedsiębiorstw, odchodzą już z pewną bazą kontaktów. Ja oczywiście nie chcę oceniać, czy to jest pozytywne, czy to jest negatywne. Ja natomiast oceniam fakt, że taka sytuacja rzeczywiście istnieje i należy na to na pewno zwrócić uwagę. Zdobywanie kontaktów handlowych jest to ewidentna szansa dla naszej firmy, dla naszego biznesu, aby sprzedawać nasze produkty. Kolejną szansą i ostatnią jest wzrost popytu. No i oczywiście to jest ten kluczowy czynnik, na który każdy nowy biznes czeka, nie tylko nowy biznes. Każda organizacja, każda działalność, każdy projekt czeka na wzrost popytu. Wzrost popytu może występować wskutek wielu działań.
zarówno mikroekonomicznych, jak i makroekonomicznych i wzrost popytu na dane produkty, które oczywiście mogą się wiązać albo z sezonowością, albo z wzrostem dochodu nabywców, jest bardzo ważny i jest to ewidentnie szansa dla naszego biznesu, dla naszej działalności. Ostatnim obszarem, jaki chciałbym omówić, są zagrożenia. Zagrożenia są to te czynniki negatywne, zewnętrzne. Należy badać rynek, należy okresowo badać rynek, aby te zagrożenia zewnętrzne wykrywać, aby starać się tym zagrożeniom przeciwdziałać. Ja tutaj wymieniłem sobie wejście na rynek konkurentów. Oczywiście konkurencja zawsze będzie istniała, nie mówię o sytuacji monopolu i należy wziąć to pod uwagę. Natomiast wejście na rynek konkurentów, którzy mają taki sam bądź podobny produkt do nas, jest ewidentnie zagrożeniem dla naszego biznesu. Dlatego ja zawsze będę powtarzał, abyście starali się tworzyć produkt, który ma tą wartość unikalną dla klienta i klient w takiej sytuacji, pojawia się konkurent, ale konkurent nie zawsze potrafi w takiej sytuacji zaspokoić potrzeby klienta w ten sposób, w jaki nasz unikalny produkt zaspokaja jego potrzeby. Kolejnym zagrożeniem są zmiany potrzeb i preferencji nabywców. Produkt, który chcecie wprowadzić na rynek, produkt, który być może już wprowadziliście i na rynku istnieje, musi podlegać pewnym modyfikacjom. Wynika to z tego, że preferencje, moda, pewne zainteresowania nabywców się cały czas zmieniają. I jeśli wasz produkt będzie niezmienny, jeśli wasz produkt będzie cały czas taki sam, w pewnym momencie zgodnie z cyklem życia produktu, on przestanie być atrakcyjny dla klienta. Dlatego zmiany potrzeb i preferencji nabywców są dużym zagrożeniem, który wy musicie monitorować regularnie i musicie sprawdzać również na podstawie badań marketingowych, czy klient nadal czuje się usatysfakcjonowany waszym produktem. Kolejnym zagrożeniem jest podatność gospodarki na recesję. Recesja to jest taki czynnik makroekonomiczny i my generalnie jako biznes, jako ta działalność w tej skali mikroekonomicznej nie mamy na to zbyt dużego wpływu. Recesje po prostu są w gospodarce i to wynika wprost z cykli koniunkturalnych. Natomiast trzeba zdawać sobie sprawę, że właśnie podatność gospodarki na recesję, ponieważ mówi się o tym, że niektóre gospodarki są bardziej podatne, niektóre gospodarki są mniej podatne. I należy sobie po prostu zdawać z tego sprawę, że podatność gospodarki na recesję jest takim zagrożeniem, które stoi przed każdym biznesem, przed każdym przedsiębiorstwem na jakimś tam etapie jego funkcjonowania. Ostatnim zagrożeniem, jakie ja tu sobie wymieniłem, jest utrata partnerów biznesowych. Utrata partnerów biznesowych może również powstać na skutek różnych działań. Czasami utrata partnerów biznesowych powstaje w ten sposób, że nasz produkt wizerunkowo traci wskutek jakiegoś wydarzenia i partnerzy biznesowi widzą spadek po prostu swoich przychodów, zmieniają partnerów. Dlatego należy pilnować, aby wizerunek naszego produktu był pozytywny, aby nasz produkt cały czas był pozytywnie odbierany przez klientów, aby te osoby, nasi interesariusze, nasi partnerzy biznesowi cały czas również czerpali korzyści z tego, że nasz produkt jest pozytywnie odbierany przez klientów. Także mam nadzieję, że przekonałem Was do tego, że analiza SWOT, czyli analiza, która z jednej strony powinna sprawiać, że nasze mocne strony stają się naszą taką wizytówką i naszą wartością dodaną na rynku, oraz analiza SWOT z drugiej strony powinna skłaniać nas ku eliminacji tych naszych słabych stron, eliminacji tych obszarów, z którymi mają ewidentny problem. Pozdrawiam Was serdecznie. Pamiętajcie, że wiedza i kompetencje są najważniejszym, kluczowym czynnikiem rozwoju każdego biznesu. Namawiam Was do tego, abyście pozyskiwali wiedzę, rozwijali wiedzę i dzielili się wiedzą. No i cóż, no do zobaczenia. Cześć.